I wiem, jakiego koloru nie masz. <laughs>
Śmieciu! No kurwa, mnie z gry za chwilę. A co bierzesz? No mercy?
E, no mercy, no. Tam jest plus dziesięć.
No kurwa, no wiem właśnie. I to jeszcze można stakować. Mam nadzieję, że mnie nie wy... Już kurwa
Trzeci raz.
Steama wyłączyłam, mam tylko Spotify'a i Discorda. Czyli tu idzie stakować się plus.
No.
Plusy czarne.
Ale masz obramówkę. Dali, graj, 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 bo teraz ty graj.
Discard all the cards. No kurwa, chciałam przeczytać, co tu pisze. Co to kurwa jest? O chuj to chodzi?
Plus cztery i zamiast... O kur...
No po...
Tak, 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 proszę. <laughs>
No chyba coś kurwa boli go.
Jo.
Ile tego kurwa ja mam mieć?
Kurwa, zaraz po... Nie! Ty...
Proszę bardzo, prezent.
Nie! Nie!
Co to kurwa jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No chyba po...
A dobra, ja gram tak. Dobrze, dobrze, dobrze. O, a, jak ja mam się tego pozbyć? Jaki chcesz kolor?
No kurwa.
Masz żółty.
Żółty.
O. O ku...
No kurwa.
Eee...
Dwanaście.
Chciałem to tobie dać, czternaście. Chciałem to tobie dać, ale wiesz. Już nie chciałem być taki niemiły.
Chłop rekord bije.
dwadzieścia trzy karty.
No kurwa.
<laughs>
No chyba coś... O dobra, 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 dobra.
Nie, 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 nie.
Jeszcze nic nie mów, bo on może mieć...
Cztery karty. <laughs> A, dobra, tylko cztery.
Z czego ja tu mam wybierać? Masz, baw się kartami.
Nie mam nawet się czym bawić.
Ale chujowe to ma gościu.
No dzięki, na pewno ich nie wezmę.
Co za śmieć.
Ja pier... No i co to są za karty?
Poczekaj, no co za śmieć!
Nie, ty, ty ku... Ty ku...
Chyba kogoś kurwa.
<laughs> siedemnaście! Przydałoby się trochę zmienić kolejność. W sensie te, te kart, karty, o.
Nie, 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 nie. Kurwa.
Dobra, ja tam jednak nic nie mówiłem. <laughs> O nie, o nie, o nie!
Coś jeszcze?
Ale to jest tylko na żółty.
Co się...
Co?
Miałam powyżej dwadzieścia pięć karty i mnie wy... z gry. Dopie- dopiero następną rundę będę mogę grać.
No to nieźle.
A miałam plus sześć i chciałam wykorzystać.
<laughs> Dobra, czyli limit dwadzieścia pięć kart.
Co za gówno. Teraz ma... On ma plus dziesięć, uważaj.
Plus dziesięć.
Plus dziesięć ma.
Plus sześć.
I plus sześć.
Ile tych kart?
A ty widzisz, jakie on dostaje?
Dobra. No, no, no. Czej, pa, pa co ja mu do...
A.
Pa co ja mu do...
On ma wszystkie.
Kur...
O ku... O ku... O ja... Plus, plus stawiaj, plus. A nie możesz.
Nie!
Przegrałeś! A nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
Doj, on ma dwadzieścia dwa, go wy...
No chcę, chcę.
O właśnie. I już jest wej...
Jaki kolor?
O, obojętnie, bo to mu da, tak czy tak.
No nie, bo może to dać.
Chyba że...
No właśnie. No właśnie.
Ale no to tego. To tego on nie ma plusa.
Aha. No jest co.
A nawet jeżeli ma, to nie... Nawet jeżeli ma, to nie może postawić.
Ja.
Tamtego musisz jeszcze mu plusa walnąć. Będzie miał dwadzieścia, dwadzieścia pięć akurat.
No przecież daję.
A on nie ma chyba plusa. Co za śmieć.
Bye bye.
Bloknął cię.
Boty nas roz...
<laughs>
Nie wierzę.
Ja myślałam, że bana dostałam, bo tam było, było, że jesteś skanowany.
Aha. To się dziwię, co to za animacja była.
Na początku tak pisało. No, ja też zdziwiona.
Dobra, play again. To jest zajebiste.
Dobra, to, to, to jest lepsze.
No. Nie żałuję, że tego kupiłem.
Co za śmieć.
<laughs> Już na początku. Co za szmul.
No, chyba...
A jeszcze w twoją stronę! <laughs>
Czego kur... wiesz?
Co za c... Ale sam fakt. Nie no, chłop sobie tyle kart aż odebrał. Ja zaraz sobie odbiorę. Ty, nie, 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 nie. Dobra, musisz... Trzeba się dojechać. Trzeba się dojechać.
Nie, nie, nie. Koleżko.
No daj mi dołożyć! Dołóż, proszę. Nie.
Co za śmieć.
<laughs> Dobra, i tak. Daj mi dołożyć, daj mi dołożyć, daj mi dołożyć, daj mi dołożyć. Dobra, chociaż tyle.
Dobra, nawet dwa jak dostanie, to to jest git. Śmieć.
O kur... O kur...
Mnie z gry i chuj.
Ja ci powiem ci, że ja się boję tych twoich kart. Plus dziesięć, plus cztery, plus cztery.
Ja... Chłopie, tu nic nie ma, kur... A chuj, że widać jak dokłada się.
No właśnie, to jest dobre.
No nie.
No tak. Daj niebieski, proszę. Dobra. E, jak się posłuchał, widzisz to? Ty. Ty, ty, nie, nie!
Co za śmieć. A miałam tak dobre karty.
Co ja miałem powiedzieć? O!
No kur... Co to kur... jest?
No ciekawe, kogo mam właśnie karty.
Jak ja mam tym... Jak ja, jak ja mam tym grać?
<laughs> Ty ku... Daj mi zagrać chociaż potem. No, dobra, wiem, nie, wiem jakiego koloru nie masz. <laughs>
Śmieciu! No k***a, wyj... z gry za chwilę.
No kurwa.
dwadzieścia kart je pole. Mąż.
No kurwa.
Jest!
Co to jest? Dwa, cztery, pięć. No ja... Ja kurwa gram z tymi botami już.
Nie! Plus osiem.
Oby cię z gry. <laughs> Za to, co zrobiłeś.
Ale żem cię dojechał.
Jednej mniej nie, nie mogło być. Ale cię jedzie.
Nie, to i tak by cię do... O kurwa.
O!
Dobra, teraz ja jestem ru... Ile?
Do widzenia! Boty nas dojechały.